Machony, ty cielaku, tasu ryby! Witam was serdecznie tym pięknym akcentem. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie, znaczy porównamy petardy od Zeny. Tak jest, dobrze słyszeliście, to opakowanie, gdzie mamy 20 sztuk. W jednym, jak i w drugim opakowaniu musimy zapłacić powyżej 20 złociszy. Tak jest, mamy tutaj ZENA COLOUR BANG i ZENA Red Salute. Brzmi dość ciekawie. Powiem wam, jeśli chodzi o petardy od Zeny, to mi się podoba, że w większości przypadkach Zeny wszystkie prawie wyroby wyglądają tak: czarne tło, żółte piorunki, tu takie ślipka, napis Zena i potem tylko są różne po prostu napisy. To samo było kiedyś właśnie z wyrzutniami hukowe, nie hukowe, a kiedyś testowałem. Ogólnie Zena mi jako tako się dość fajnie podoba. Jest to belgijski importer. Przejdźmy sobie może najpierw do ZENA COLOUR BANG. Mianowicie tutaj gramatura jest 30 gramów na opakowanie, co daje nam, niech pomyślę, 1,5 grama na petardkę. 1,5 grama na petardkę, czyli w miarę dość dobry wynik. Zobaczmy sobie, jak petardki wyglądają, jak otwieramy opakowanie. W środku mamy dwa mniejsze takie opakowania. Dość fajnie. Dość fajnie. Janusz by zaraz to sprzedał zamiast całe opakowanie. No bo to po dwie paczuszki w tej samej cenie co to, na straganie, pozdrawiam. Mamy dwie takie małe paczuszki. No i tutaj nawet mamy, zobaczcie, uwagę, jest gramatura 15 gram neku na to małe opakowanie, czyli mamy opakowanie zbiorcze, gdzie są informacje dotyczące tego wszystkiego, a jak wyciągamy po prostu, no to na każdej takiej paczuszce mamy informację dotyczącą tego, czyli sklep tak naprawdę nie musi tego sprzedawać, może sprzedawać taniej, po prostu to i tyle. Czyli mamy wybór, albo ktoś kupuje 20 sztuk petard, albo ktoś może sobie kupić 10 sztuk petard, bo wszystko tutaj jest opisane, więc nie będzie na przeszkodzie, jak to się po prostu sprzeda. <clears throat> Zresztą zobaczcie, tutaj macie gramaturka, kategoria P1, emiter, gramatura 30 gram neku, a tutaj jest gramatura, o, w tym miejscu macie gramaturkę 15 gram. Zobaczmy, jak one wyglądają. Wróżka zębuszka nie powiedziała mi, jak one strzelają. Petarda wygląda wielkościowo jak FP3. Wielkościowo jak FP3. Dużo gipsu, korpus cienki, ale nie mogę powiedzieć, czy jest twardy, czy nie, ze względu na to, że tutaj jest pewnie psi wał tego prochu. No cóż, odpalmy sobie jedną luzem, zobaczmy, jak to dudnia, jak na 1,5 gramową petardę. Pamiętajcie, że od tej gramatury trzeba odjąć jeszcze ląd i flarę. Niestety wróżka zębuszka zachorowała i dziadyga nie chciała mi powiedzieć, ile faktycznie to ma. Odpalamy jedną petardę, jest bardzo dużo nawalone flary, widzicie? Ląd się wolno pali.
I czerwona flara. Dobrze. Jak na petardę, która ma około grama na czyściocha, strzeliła dość dobrze. Teraz mamy Red Salute. Red Salute i tutaj gramatura, emiter dźwięku, zobaczcie. 50 gram neku, czyli jedna petarda ma 2,5 grama. Yeah! Dlaczego akurat wziąłem te do tamtych? Tamta ma 1,5, ta ma 2,5, więc ta definitywnie powinna dudnąć mocniej. No zobaczymy. Otwieramy opakowanie. No i tutaj w środku nie mam opakowania zbiorczego. Normalnie są luzem petardki. Bierzemy jedną petardkę. Jakość wykonania musicie ocenić sami. Nie jest źle. Na pewno jest przylegający papier, ale Chińczyk mógłby się troszeczkę bardziej postarać, jeśli dokleja. Bibułka, lącik krótszy niż tam. Zresztą zaraz wam pokażę, bo to jest informacja godna uwagi, że colour bang... Nie, chociaż ląty są podobne, zobaczcie. Tu jest colour bang, tu jest ten, widzicie? Tu jest grubszy ląd, tu jest chudszy, ale też króciutkie. Od spodu. No cóż, i tu nawet mamy gramatura 2,5 grama. No zaraz sprawdzimy, czy faktycznie ma te 2,5 grama. Denerwują mnie te bibuły, będzie flara. Ląd wolno się pali. Czerwona, krótka flara, tam była dłuższa. Petardka delikatnie jest głośniejsza, ale tam miała krótszą flarę, więc ja teraz zapraszam Was na krótki test na decybelomierzu i później lecimy z testem na garnku.
On się cieszył, kurwa.
A ja ty, słuchaj,
Petardy Zena Colour Bang.
to mi tak mówiło.
Picuś, cicho! Colour Bang. Zaraz będziesz miał elo. O.
O, to dla ciebie mam.
<laughs> O, wyniczek. Picuś mi tu przyleciał, usłyszał. Huk petard. Jeszcze raz colour Bang.
No ja już wiem, co mówię.
Zena Colour Bang. Nawet zadowalający wynik. Teraz bierzemy petardy Red Salute. Red Salute.
Nie, no co ty, no to gdzie? Gdzie?
Wychodzi na to, że Red Salute troszeczkę głośniejsze są.
Nie, to
Red Salute.
nie. Nie.
I nawet wynik zadowalający. Petardka, gramatura garnka. Podpalamy. Przykrywamy. I w długą. Wiecie, na jaką wysokość podbiło? Jak te krewetkowe petardy. Jak te krewetkowe petardy. Na taką samą mniej więcej wysokość. Ale gramatura by mniej więcej się zgadzała z tymi krewetkowymi petardami. Więc nie ma tragedii. Nie ma tragedii, tylko te wypadają lepiej od krewetkowców. Według mnie. Teraz z bliska. Bym nawet powiedział, że ciutkę gorzej od tych krewetkowych petard. No cóż, to był colour bang. Teraz Red Salute, które mają 2,5 grama. Więc te już powinny definitywnie wyżej podbić nasz garnek. Jestem ciekawy tych petard. Jestem ciekawy, czy warto w ogóle będzie je sprowadzać, czy też nie. Podpalamy, przykrywamy i w długą. No, wyżej, wyżej, troszeczkę szybciej dziabnęła, ale parę metrów wyżej. Teraz staniemy sobie pod garnkiem. O, wiecie, jaki zapach czuję? Zapach siarki. No, poważnie. Czuję ten dymek, co tutaj jest. Wali siarką. O kurde. Nie wiem, jak jest to spowodowane, co tu zostało użyte, ale pachnie mi taką petardą starą na siarę. No taką siareczką waliło fajną. Jak to kiedyś się człowiek sztachał. I? Nie. Ta już tak lepiej nie podbiła tego garnuszka. Czekaj, siareczka, chodź tutaj. No. Nie wiem, co oni używają do tych Red Salute, ale zapach jest siary. Zobaczmy. Jeszcze raz odpaliłem sobie luzem. Colour Bang. Całkiem dobre te petardy. I Red Salute. No tutaj ten ląd jest zdecydowanie taki bardziej kiczowaty. Ciutkę lepsza flara. Ale w ogóle saluta nie widzę, więc nazwa Red Salute jest zupełnie mylna. Dobra, pójdziemy teraz, sprawdzimy sobie te petardki na wodzie i przejdziemy do podsumowania, bo jest o czym opowiadać, mi się zdaje.
O. Zaraz wpadnę. Colour Bang. Odpalamy. Ui! Petardka idzie na dno i się pali. I wybucha. Red Salute. Oho. Nie zdążyła utonąć i flara ją po prostu wybiła. No dobra. <coughs> Nie będę nagrywał wam testu na trawie, ze względu na to, że trawy nie ma. Jest jeszcze zgniłka. Co do owych petard, powiem wam tak. Testowałem ostatnio te pistol, tę krewetkę i piranie. Tam oceniłem chyba 7, 7 z minusem. Ale powiem wam, jeśli chodzi o Zenkę, troszeczkę lepiej mi przypadła do gustu. Jak na dzisiejsze czasy, no właśnie, jak na dzisiejsze czasy. Zena Colour Bang. Dużym plusem jest to, że mamy dwa mniejsze opakowania w środku. Jeden dla nas, drugi dla kolegi. Zamiast sprzedawać dwóch opakowań, drożej można sprzedać jedno opakowanie taniej, na przykład na testy. To taka informacja dla sklepów, możecie legalnie sprzedawać, tylko tutaj delikatnie taśmą zaklejcie, żeby się opakowanie nie rozleciało. Petardka ma lepszy ląd od Red Salute, ale jest troszeczkę słabsza. Troszeczkę, minimalnie jest słabsza, aż tak bardzo tego nie odczujecie. Jakość wykonania nie jest najgorsza. Widziałem o wiele, wiele gorsze petardy, jeśli chodzi o wykonanie. Petarda jest w miarę dobrze wykonana, lącik gruby, ładnie się pali w wodzie. Jak na dzisiejsze standardy, tej petardzie, jak na dzisiejsze standardy, nie biorąc pod uwagę mocnych emiterów, daję ocenę 8 na 10. No wiadomo, mogłaby być trochę mocniejsza, ale nie ma co dramatyzować, nieźle. Więc lącik, podwójne opakowanie, ładna czerwona flara, jakość wykonania. Teraz Red Salute. No tutaj już musicie kupić całe opakowanie. Tutaj jakość wykonania też nie jest najgorsza. Troszeczkę mógłby Chińczyk się przyłożyć, ale też nie jest najgorsza. Tu ląd jest zdecydowanie chudszy, krótszy i wydaje mi się, że troszeczkę szybciej wybucha, ale petardy delikatnie głośniejsze od tych, więc tym ja daję 8 z minusem. To jest moja ocena. 8 z minusem i 8, więc jak się skończą emiterki mocne, to już według gustu, ale te petardki naprawdę wypadają dość fajnie jak na dzisiejsze czasy. Tylko no wiadomo, cena jest dość drogawa, bo trzeba ponad dwie dychy dać. No ale to nie są petardy ściągane od Chińczyków do Polaków, tylko to są petardy ściągane od Chińczyków do Belgów i od Belgów do Polaków. A więc wiecie, każda taka podróż Musi przynieść komuś zysk. Gdyby taką zenę ściągać centralnie od Chińczyków do nas, omijając pośredników w Belgii, to petardy były pewnie tańsze. Chociaż znając przebitkę na petardach mocniejszych, jak wszystko poszło w górę, tak jak złoto sobie bardzo powoli dryftuje, to emitery w 2020 roku można powiedzieć, że 100% poszły w górę. Dosłownie 100%. Więc morał jest z tego taki, że jeśli ktoś kiedyś sobie kupił od groma emiterów i dalej je ma, to dla przykładu, jeśli ktoś kupił Exploder 4 po 12 zł, bo w takiej cenie nawet szło zakupić jeszcze w 2019 i na początku 2020, po 12 zł i przytrzyma, to ja przypuszczam, że spokojnie za 3 dychy pójdzie z ucałowaniem ręki. Jak w 2020 roku ludzie się śmiali, że screamy dziesiątka po 100 zł. Gdyby nie brali, to by takiej ceny nie było. Odpowiedź jest prosta. Więc jeśli ktoś kiedyś zakupił dużo emiterów, to jest lepsza lokata niż po prostu złoto. Lepsza lokata niż złoto. Ale to wracając do tych petard, no tak jak mówię, wiadomo, Chiny, Belgia, Polska. Gdyby ominąć, jak to się mówi, jakiegoś pośrednika, to przypuszczam, że nawet te 15 zł, no jakby kosztowały 15 zł, przypuszczam, że dałoby to radę zrobić, tylko sklep wtedy musiałby o wiele, wiele marży opuścić. Ale gdyby kosztował te 15-16 zł, dobre petardy. Chociaż za dwie dychy tak sobie kupić paczkę, żeby od czasu do czasu sobie odpalić, też wypada fajnie. Tylko zmyla nazwa Red Salute, myślałem, że będzie czerwony salut. Chyba za dużo bajek się naglądam. Pozdrawiam Was ślicznie, wbijajcie do sklepu pirohit.pl. Zapraszam Was także na Instagrama Machony69 oraz mój dodatkowy kanał Machony bez spiny, gdzie tam opowiadam różne ciekawe historie związane także ze szkołą. Przekonajcie się o tym sami, link znajdziecie w opisie. Pozdrawiam Was ciepło, dbajcie o siebie i o innych i pamiętajcie, żeby prawidłowo i bezpiecznie odpalać pirotechnikę, żeby było jak najmniej wypadków spowodowanych bezmyślnym i złym odpalaniem pirotechniki. Oczywiście ja nie jestem waszym wzorem do naśladowania, ja tylko jestem tu po to, żeby zapewnić wam rozrywkę na najwyższym poziomie. I tym pięknym akcentem kończę ten cudowny odcinek i wracam do domu napić się czegoś ciepłego, bo zmarzłem.